Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, 11 września. Posłuchajcie fragmentu z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nie mam nakazu pańskiego co do dziewic, lecz daję radę jako ten, który wskutek doznanego od Pana miłosierdzia godzien jest, aby mu wierzono. Uważam, iż przy obecnych utrapieniach dobrze jest tak zostać, dobrze to dla człowieka tak żyć. Jesteś związany z żoną, nie usiłuj odłączyć się od niej. Jesteś wolny, nie szukaj żony. Ale jeżeli się ożenisz, nie grzesz. Podobnie i dziewica, jeśli wychodzi za mąż, nie grzeszy. Tacy jednak cierpieć będą udręki w ciele, a ja chciałbym ich wam oszczędzić. Mówię, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, którzy mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, którzy płaczą, jakby nie płakali. Ci zaś, co się radują, jakby się nie radowali. Ci, którzy nabywają, jak gdyby nie posiadali. Ci, którzy używają tego świata, jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Dzisiaj w tym fragmencie święty Paweł zaprasza nas do życia w wolności od tego wszystkiego, czym jest wypełnione nasze życie. Ten cały dzisiejszy fragment jest zaproszeniem do wewnętrznej wolności. Żeby to, co jest w moim życiu, te wszystkie okoliczności, które składają się na całokształt mojego życia, żeby mnie nie zniewalały, ale żebym ja w tym był wewnętrznie wolny. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.